Siemano, mano widzowie, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, że zdobyłem to nowe auto w ogóle z karnetu i bardzo wam dziękuję, więc teraz już wam pokazuję ten odcinek, ale bez przedłużania zapraszam do oglądania. Co? No way. Czy ja zdobyłem to auto? O nie widzę. Dobra, już jesteśmy na publiku, więc możemy już sobie zacząć grać. Odbierzmy sobie pierwszy w ogóle ten. Okej, no dobra, no to chyba zmieniamy, no policjanta. Wiem, że policjant jest głupszy, ale no dobra, weźmy sobie SWATA, to. Dobra widzowie, a więc musiałem lekkie dwóch zrobić, więc dobra, respimy sobie pierwsze to autko. <gasps> Widzowie, to jest dzięki wam, tą piękną furę zdobyłem i mega wam dziękuję, jeszcze nią w ogóle nie grałem. Po prostu filmik mi się <laughs> zaciął, więc dziękuję wam widzowie. Like, jeżeli zostawicie lajka i subskrypcję i łapkę w górę, to może zrobię następny taki odcinek i widzowie, tak. Wasze lajkowanie i subskrybowanie moich filmików motywuje mnie do robienia lepszych filmików. Tak, więc im więcej lajków, im subskrypcji więcej, tym więcej filmów i może na przykład Redshotowi kupię ten <laughs> sezon 20, 26. Więc okej, teraz na serio zróbmy to. Sprawdźmy ten test w ogóle tej dobrej furki. Okej, dobra, no to jest ten. No i szybko sobie bronię weźmy. Okej, dobra, mamy. Ej, dobra! Ej, co ja ci zrobiłem? Panie! Ej, dobra. Ej, o kurde. Ej, ja nie mogę wyjechać innym. O kurde, o nie. A i w ogóle widzowie, jak ja to zdobyłem, to jeszcze zdobyłem rzeczy z karnetu, więc sprawdźmy sobie je, na przykład taki coś w domu możemy sobie zrobić. No dobra, więc weźmy sobie, po prostu pojedźmy do domu i sprawdźmy ten karnecik. No dobra, ale ładna jest ta fura, no przyznajcie, no popatrzcie, no to jest taka klockowata, to jest taka pikselowa, więc weźmy sobie do mojego domku, zajmijmy właśnie sobie o tutaj domek. No i tak, no i mieliśmy postawić jakąś rzecz. Nie wiem, co tutaj mamy z tych, więc wbijajmy sobie na już tutaj domek i gdzie jest moja rzecz. Tak, to jest ten portal. <gasps> Ej, ten portal jest mega duży i mega ogromny, szczerze nie wiem, gdzie go postawić, ale dobra. Postawmy go sobie o tutaj. Nie no, ten portal jest za duży, nie postawię go sobie o tutaj. No dobra, postawmy sobie go tutaj. Nie no, ładny jest ten portal. To znaczy, że po prostu zdobyłem ten dom. Ej, dobra, ładny jest ten portal. Nie żeby coś, te inne rzeczy i jeszcze daję wam takie coś, że robloxowe będzie za wami chodziło. Nie żeby coś, te inne rzeczy są głupsze niż to. Więc na serio? Twórca Jailbreaka się mega postarał. Dobra, znalazłem widzowie policjantów, Ścigamy ich! Sprawdźmy to w ogóle jeszcze szybkość furki, czy ona jest dobra do rabowania. W ogóle sprawdźmy tescik tej furki. Okej, dobra, strzelają do mnie, ale ta furka ma troszkę życia. No dobra, i dobra, mamy... No nie można? No jak to? Przecież... Dobra, widzowie, zużyję trochę nitra i dobra, jest pierwszy test porównany. No jest on dobry, więc no nie przyznajmy, ale dobra, już im odpuśćmy. Sprawdźmy też offroada, więc offroad... No nie <laughs> wiem, czy taki dobry. Próba numer 2! Okej, offroading jest mega dobry. To jest szczerze takie jedno z dobrych offroadowych aut. Na przykład jakbym miał to przetestować na to. Sprawdźmy, czy by to zadziałało. Nie, tutaj akurat nie może, bo to jest troszkę nie taka duża furka do offroadowania. No ale offroad jest nawet spoko legit. Nawet sobie sprawdźmy tutaj. Tutaj pyk, cyk, cyk. I offroad jest nawet dobry. Nie żeby coś dobra. I sprawdźmy w ogóle jeszcze, co dostaliśmy w karnecie, więc sprawdźmy sobie. I dostaliśmy... Jeszcze dostaliśmy takie coś, taką skórkę do auta, więc sprawdźmy sobie tą skórkę do auta, bo jestem na serio ciekawy, więc pyk, teksturę i pyk, i gdzie ona jest? I ona jest tutaj, ej, nawet ładna. Jest ona dobra, no nie narzekajmy. I zapomniałem, że jeszcze coś dostaliśmy 25. O, jakieś ognisko, weźmy sobie je tutaj dajmy. I co one daje? No, szczerze nic, to jest takie ognisko, no ale dobra, no, pikselowe, więc okej. Więc dobra, lecimy z tym śledziem, no i teraz sprawdźmy w ogóle, mamy jeszcze... Kolejną rzeczą jest tutaj właśnie o taki pikselowy, jest on nawet dobry, okej, nie narzekajmy, jest nawet dobry. I kolejną też rzeczą jest taki, i moim zdaniem ten jest bardziej pikselowy, to jest 8-bit, ale... Ja chyba i tak zostaję przy 8-bicie. No. Jest ładny. Teraz będą rzeczy, które normalnie nie możemy przetestować na tamtej furce, bo trzeba mieć spoiler dostępny, więc pierwszy spoiler, no nawet ładny, autka sobie jeżdżą i drugi spoiler. No, Wolek jest mega ładny, ale ten mi się ładniej podoba, po prostu. No tyle, no. Fajny po prostu ma autka, więc <laughs> do następnej rzeczy. Nie żeby coś zapomniałem też o Pixel ten, że świat leci dookoła, to jest też fajny. I powiem wam, widzowie, najładniejszy jest szczerze, no ten jest najładniejszy. A i oprócz tego jeszcze dostajemy bombę, więc może <laughs> bombę w jakiś odcinek wysadzimy.
No co, będzie śmiesznie. <laughs> No dobra, no to jak oceniam ten karnecik, no ludzie, no jest on dobry, mega fajny. No, nie zasługuje na pewno na najlepszy i na zero. No, nie jest on najlepszy, ale dobra. Wreszcie Badimo zrobił coś fajnego, więc daję mu na to 8,5 na 10. Tak, to jest moja ocenka. I czy warto kupić w ogóle to za Robuxy? No moim zdaniem, no to jak wy chcecie, nie? Ja to kupiłem bo specjalnie, bo ja kupuję prawie wszystkie karnety. Niestety tamtej zimowej fury nie udało mi się zrobić, bo mi się nudziło grać Jailbreaka, ale powracam. A jeszcze szybki teścik na Trading Plazie. Więc dobra, czy warto kupić ten karnet? Moim zdaniem tak. Ten karnet jest warty tego. Ale jeszcze mieliśmy sprawdzić jedną mega ważną rzecz. Czyli zrespić tą oto piękną furkę. No, gdzie ona jest? O, jest Revox, ona się nazywa Revox. No i dobra, 3, 4. To jest bez tego, bez fuela. Na razie. No dobra, jedzie mega szybko, no. Na razie, mam nadzieję, że pojedzie szybciej. No i tutaj już chyba sięga prawie limity. No ale no jest ona szybka, nie? Tak 200 pojedzie. No patrz, sprawdźmy jeszcze troszkę z fuelem. No i już się wraca, bo to nie pojedzie tyle. Dobra, no to pojedzie 200, 295. Znaczy 295. No dobra, pojedzie 295, a w ogóle w dzień to auto wygląda o tak z tym. W ogóle to wygląda kozacko, więc widzowie, warto kupić ten karnet. My się widzimy w następnym odcinku. Elo! I mam nadzieję, że zostawicie lajka i subskrypcję i łapkę w górę, bo to mnie motywuje po prostu do robienia dalszych filmików i lepszych. Więc im więcej lajków, tym więcej robuxów i tym większe zaskoczenia. Elo! Elo!
Time moves fast.